Wężynka i iglicznia, ryby jak trawy. Wśród łanów podwodnych łąk Zatoki Puckiej ukrywają się długie i smukłe kuzynki słynnego morskiego konika, wężynki i iglicznie. Są przyrodniczymi fenomenami naszych wód. Natura wyznaczyła ich samcom rolę niemal stuprocentowych matek. Pozbawione obowiązków macierzyńskich samice są barwne i piękne. Samce, skromniej ubrane w ochronne barwy, otrzymują jaja od samic w okresie rozrodu. Zapłodnioną ikrę wężynki przyklejają samcom bezpośrednio do brzucha, a iglicznie swoim wkładają do lęgowych toreb. Kilka dni ukryte wśród morskiej trawy samce czekają na moment, aż młode rozerwą osłonki jaj i wypłyną w toń wody. Przez kolejne dni samotnie sprawują nad nimi rodzicielską opiekę. Wężynki i iglicznie mogą przetrwać tylko wśród podwodnej roślinności. Jeśli ona jest niszczona, razem z nią giną te niezwykłe ryby. Pozbawione kryjówek stają się ofiarą drapieżników.